Panie Grzegorzu, jak wrażenia po próbie kamerowej? Wszystko gotowe na jutro?
Ja już się kamery trochę boję, w związku z tym nie wiem, jak wypadnę w kamerze. Dźwięk był perfekt. Mówiąc poważnie, tak, bo to jest tak zaplecze techniczne przygotowane do tego typu dużych produktów i to zawsze było na wielkich festiwalach, na dużych koncertach, gdzie wszyscy znają swoje miejsce, to się odbywa szybko i sprawnie.
Nie jest tajemnicą, że poniekąd zakończył pan karierę. Jak traktuje pan takie jednorazowe występy?
To wie pan, jakbym raz w roku pił alkohol, no. To człowiek czuje tremę przed, w trakcie i po, mówiąc zupełnie poważnie, gdzieś tam jeszcze próbuję śpiewać, bo to jest bardzo żywcze uczucie. Kogoś wzruszyć, dać komuś trochę radości, czy nostalgii, czy melancholii. Natomiast generalnie mam 68 lat, nie czułem się już na siłach do tras koncertowych i grania wiarygodnie rock'n'rollowych, prawdziwie rock'n'rollowych koncertów, bo to się wiąże ze sporym wysiłkiem i fizycznym, i psychicznym. A dzisiaj jestem czasami gościem u Patrycji, z czego się bardzo cieszę.
Pożegnalna trasa koncertowa została przełożona przez koronawirusa. Czy ona się odbędzie? Wiadomo coś w tym temacie?
Już nie. Ja się boję, że przerwa, dwuletnia przerwa w naszym wieku to jest za długo. To jest tak, jakby zrobił sobie, nie wiem, sportowiec, tancerz przerwę dwuletnią, nie miałby do czego wracać. To jest albo jesteśmy w tym rytmie koncertowym i prób, i produkcji muzycznych, i pomysłów muzycznych, i to się jakoś zamyka w jakąś stałość, jeżeli się wypada z tego obiegu na 2 lata. Nie chciałbym zagrać teraz koncertów pożegnalnych najgorszych w życiu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.